Cześć, witajcie na kanale EQStrian Vlog. Dziś chciałabym Wam pomóc w wybraniu idealnej dyscypliny jeździeckiej dla siebie. Jest ich tyle, że właściwie dla każdego znajdzie się coś dobrego. Niekoniecznie każdy musi być skoczkiem czy ujeżdżeniowcem, bo istnieje wiele różnych dyscyplin, w których sprawdzi się inna osobowość. Wszystkie z nich są piękne i imponujące. I oczywiście możemy szkolić się wszechstronnie, ale w dalszym rozwoju sportowym warto określić to, w jakiej dyscyplinie chcemy się specjalizować. Jak wybrać dyscyplinę idealną dla siebie, gdy jesteśmy jeszcze nie do końca pewni? Omówię najpopularniejsze dyscypliny i powiem, jakie osobowości najlepiej się w nich sprawdzą. Skoki przez przeszkody. Jest to dyscyplina dla tych, którzy lubią dreszczyk emocji, wyzwania i są odważni. Jest najlepsza dla tych, którzy lubią wysoko stawiać sobie poprzeczkę i podejmować ryzyko. Będzie dobra też dla tych, którzy lubią dynamikę. Parkour za każdym razem jest inny i wymaga zupełnie innej jazdy. WKKW. Wybierają ją ci, którzy chcą szkolić siebie i konia wszechstronnie. WKKW łączy w sobie skoki, ujeżdżenie oraz cross, co pozwoli sprawdzić siebie w wielu dyscyplinach i przy okazji na wielu płaszczyznach. Wymaga dużego nakładu pracy i umiejętności patrzenia wielopoziomowego na trening konia, dlatego idealnie nada się dla osób sumiennych i poukładanych. Ujeżdżenie. Jest to sport dla tych, którzy nie potrzebują skoku, by latać z koniem. Wyszkolenie konia na wysokie klasy ujeżdżenia to sprawdzian delikatności, opanowania i konsekwencji. Dlatego idealnie sprawdzą się tu osoby spokojne i skłonne do kompromisów. Western. Jest to styl jazdy idealny dla wolnych dusz. Nie występuje tu takie napięcie i powaga jak w klasycznej jeździe, ale to nie oznacza, że nie jest trudno i wymagająco. Dobrze poczują się w westernie osoby, które są przyjacielskie i otwarte. Wyścigi to dyscyplina dla tych, którzy kochają adrenalinę i dużą prędkość. Najlepiej sprawdzą się tu ludzie o małych wymiarach i nie bojący się wyzwań oraz dużego ryzyka. Atutem w tej dyscyplinie jest również czerpanie przyjemności z rywalizacji. Powożenie. Tutaj dobrze sprawdzą się osoby, które lubią pracować zespołowo, a zależy im na dyscyplinach typowo jeździeckich. Mile widziana w tej dyscyplinie jest umiejętność radzenia sobie z presją innych osób z zespołu i podejmowania szybkich oraz trafnych decyzji.
Woltyżerka. Jest idealnym połączeniem dla tych, którzy kochają i gimnastykę, i konie. Jest to wspaniała i widowiskowa mieszanka tych dwóch sportów. Najważniejsze jest serce do koni, delikatność oraz giętkość ciała. Rajdy. Wbrew pozorom nie polegają tylko na tym, by pojechać w dłuższy teren. Ważna jest umiejętność organizacji, rozkładania zadań w czasie i braku porywczości, której w późniejszych etapach rajdu można żałować. Jeśli spełniasz te cechy, ta dyscyplina jest idealna dla Ciebie. Nieważne, którą z dyscyplin wybierzesz, w każdej musisz pamiętać przede wszystkim o szacunku do konia i odpowiednim traktowaniu go. Sport jest świetny, ale najpiękniejszy jest wtedy, kiedy uprawiamy go zgodnie z zasadami moralnymi. W temacie dyscyplin to by było na tyle. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Ja Was serdecznie zapraszam na Facebooka, Instagrama oraz grupę EQSTA i się z Wami żegnam. Do zobaczenia, cześć!